Szanowni Państwo, mieszkańcy Łukowa. Dobra zmiana w naszym mieście zaczęła się już osiem lat temu. W tym czasie wykonaliśmy wspólnie szereg inwestycji i wykonamy jeszcze więcej.
Walk through life. Every day is a new beginning. Shine your light. It's your day and the world is waiting. Move along to the song singing in your soul. Feel the beat, clap your hands, let it take control. All you need, all you want, are you ready to find your way? 'Cause every day is a new day, and everything's going your way. And you wanna make it last forever. We'll keep it together, 'cause it keeps getting better.
Przed ośmioma laty mówiłam, że nie wiem, jakim burmistrzem będzie pan Dariusz Szustek, wówczas pedagog poradni psychologiczno-pedagogicznej w Łukowie. Cieszy mnie, gdyż czas pokazał, że pan Dariusz Szustek, burmistrz Łukowa, zna się na rzeczy. Niezwykle aktywny, energiczny i zdecydowany, posiada wizję przyszłości tego miasta.
Darek Szustek to doświadczony samorządowiec. To człowiek, który wie, czego społeczeństwo Łukowa potrzebuje. To człowiek, którego poznałem kilkanaście lat temu, a teraz na funkcji wiceministra poznałem go jeszcze bardziej. Dlatego, drodzy Państwo, uważam, że Darek Szustek zasługuje na to, żeby być burmistrzem miasta Łuków, bo wie, czego państwo potrzebuje od niego.
Feel the sun upon your shoulders and find the strength to make you bolder. Yeah, and let each moment take you higher and higher and higher than you've ever been before.
Dariusz Szustek, odkąd został burmistrzem miasta Łuków, zawsze bardzo wspiera osoby oraz instytucje działające na rzecz kultury w Łukowie, między innymi takie zespoły jak nasz, Łukowiacy. Wybierając go na kolejną kadencję, mamy gwarancję, że kultura w Łukowie nie zginie i będzie na wysokim poziomie.
Dariusz Szustek to jest wymarzony kandydat na kolejne pięć lat na stanowisko burmistrza miasta Łuków. Miasta, które jest dumą Lubelszczyzny. Mówię to jako wojewoda lubelski. Gdybym ja był mieszkańcem Łukowa, nie miałbym najmniejszych wątpliwości, głosowałbym na Darka Szustka i wy też tak róbcie.
And everything's going your way. And you wanna make it last forever. Just keep it together, 'cause it keeps
Darka poznałam kilkanaście lat temu w poradni psychologiczno-pedagogicznej. Co go charakteryzowało? Był człowiekiem dobrze poinformowanym. Cechowała go ogromna konsekwencja w działaniu. Sprawy musiały być rozpoznane i tu i teraz zrealizowane.
Pan Dariusz Szustek, burmistrz miasta Łuków, jest kandydatem Prawa i Sprawiedliwości w zbliżających się wyborach samorządowych na urząd burmistrza miasta. Głos oddany na tego kandydata, na pana Dariusza Szustka, to dobra decyzja.
Dariusz Szustek, kandydat na burmistrza miasta Łuków.